Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym szybkim, krótkim odcinku o F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. Moi drodzy, bardzo Was przepraszam za ten chwilowy brak filmików. Starałem się Was przyzwyczaić do tego, żeby były, żeby był przynajmniej jeden film dziennie. Teraz niestety w piątek się nie przygotowałem, dałem ciała w sobotę, potem pojechałem na wesele i dopiero teraz w niedzielę możecie obejrzeć, dlatego taki krótki film, mam nadzieję, że Wam się będzie bardzo podobać. Bohater to Czesław P L L z klanu Strong, gracz wydaje mi się znany, ja go na pewno kojarzę z ogólnie z WOTA, myślę, że Wy powinniście też. Do tego jeszcze zobaczcie, gracz naprawdę bardzo dobry, do tego jeszcze sporo bitew na Godzilli, ponad czterysta pokazuje X V M, dwie odznaki biegłości na lufie, plus jeszcze kamuflaż za C W. Ten kamuflaż, który widzicie na tym F V-ku, taki pizzowaty, był nagrodą za trzecią kampanię, między innymi był dołączony do nagrody, czyli do czołgu albo do obiekta dziewięćset siedem, bądź do V-ki, bądź do M sześćdziesiąt Pattona. E, Tutaj ja tak naprawdę tych, pan-, tych kamuflaży użyłem głównie na e, obiekta, plus jeden na S sto, bo naprawdę na S to się bardzo ładnie prezentuje. Czesław widać użył sobie go e, na Godzilli również, naprawdę fajnie to wygląda. Pie-, rozłożenie ap-, amunicji, bo to jest zawsze bardzo ważne na Godzilli. osiem heszy i to w pierwszej kolejności, te hesze są założone jako pierwsze, amunicja nie jako druga i cztery apeki. Mógł w tego S P D C strzelać, ale nie zdecydował się i bardzo dobrze, bo szkoda takiej pestki na czołg na ogryzku, tamten, tych hapeków było niewiele. Także na razie sobie po prostu czeka. Nie pojechał klasycznie na ten, na linię jeden dwa. Pierwszy strzał, próba w, chyba tam było w S T B, niestety nieudana, potwornie mocno przerzucona ta pestka, ale takie właśnie są uroki Godzilli. E, niestety też ciekawy gracz po drugiej stronie, W O T mnie oszukał, ten nick, e, wydaje mi się kojarzę. E, no takie po prostu niki charakterystyczne się zapamiętuje, więc, e, gracza również właśnie w tego, z, z tego S T B pozdrawiamy, e, bo przed sekundą właśnie nawet chyba nieświadom był tego, że uniknął pestki. Muszę przyznać, że takiej techniki gry Godzillą nie znam, ale to, e, naprawdę zobaczcie, no agresywnie, ale przy okazji umożliwia chociażby strzelanie na górkę. Ten pięćdziesiąt sto dwadzieścia w ogóle się nie spodziewa e, właśnie tej pestki, która teraz na niego e, jest celowana. No zniknął nam niestety, Czesław nie strzela w, w ciemno. Szkoda, bo szkoda, że raczej mógł strzelić, ale tutaj sporo ryzykował. Niemniej szkoda, że ten A M X się nie pojawił wcześniej. Na razie Czesław powolutku podjeżdża. Gwarantuję Wam, że ta bitwa już powoli się kończy, bo zobaczyłem sobie podsumowanie, ona trwa naprawdę krótko, ale damage'u przed nami jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jest sto dwadzieścia na Awku? Zobaczcie, zatrzymał się w ogóle gościu. Także promocja, e, no ten strzał nie wyszedł wyraźnie, tysiąc sześćset dwadzieścia osiem punktów uszkodzeń to jest poniżej średnich, bo gdyby uderzył za średni damage, to dokładnie za tyle, ile by ten czołg miał, e, bo przypominam, hesze mają średniego damage'u tysiąc siedemset pięćdziesiąt, e, także no tutaj naprawdę to losowanie było dość słabe. Na górę się wepchnęła V K, e, czterdzieści pięć zero dwa B, czy ta ciężka V K, tutaj znowu stoi bokiem Conqueror, także też strzał i bardzo ładnie dobicie za tysiąc pięćset pięćdziesiąt trzy. Naprawdę nic sobie nie robi, z tego się świeci, przeciwnicy są na górce, ale tak naprawdę nie zwracam w ogóle uwagi. E, A M X naprawdę bardzo ładnie pojechał, e, pod Artę, więc teraz Arta ma naprawdę sytuację bardzo gorącą, więc nie może skupiać się na obijaniu, e, Godzilli na środku, musi uważać na tego A M X-a, bo teraz jeszcze może być dobita przez naszą dwa sześć jeden. Na razie dwa fragi ma Czesław, V K oczywiście bokiem, idealne pocelowanie, myślę, że ten strzał wyślę do garażu. Tak jest, bardzo ładnie wystrzelony, zobaczcie, w trzech strzałach cztery tysiące dwieście cztery punkty uszkodzeń, pięć do jednego, bitwa trwa dopiero trzy i pół minuty, a my już naprawdę mamy bardzo ładny, e, wynik, który można by spokojnie potraktować jako udaną bitwę. To nie jest oczywiście jeszcze, jeszcze bitwa na masterkę, e, ale cztery dwieście na Godzilli to naprawdę jest zacny wyniczek, ale to oczywiście bierze się z tego, że trzy strzały, dwa strzały były poniżej, e, tysiąca pięciuset zdrowia. Tygrys bokiem, pytanie, czy nie zniknie nam za, em, tym pociągiem. Znowu nie było blinda i dobrze, bo tak jak mówię, blisko było, żeby ta pestka trafiła w, po-, w te składy kolejowe, a to byłoby szkoda, ale oczywiście Tygrys, y, chętnie łyknie za wszystko. Jako że się rusza, trzeba też brać poprawkę na, y, czas lotu tego, y, tego hesza. Zobaczcie, przy każdym delikatnym ruchu poleciało, a i teraz właśnie niestety poleciało na gąsienicę. Przy każdym bardzo delikatnym ruchu, ym, wieżą ten celownik mimo wszystko się rozbija, ale teraz ba-, przez to, że, e, zgęszony ten tygrys, to udało się Lordce dwie pestki od boku za frajer wsadzić. Mamy pięć do jednego, wciąż cztery tysiące osiemset, A M X pięćdziesiąt trzy, y, A M X trzydzieści dziewięćdziesiąt, kurde, trzynaście dziewięćdziesiąt. E, zaj-, zajęty jest pisaniem do drużyny, że jest bot team Lucky Guys. E, Tygrys pierwszy, nie wiem co robi w tej bitwie, on jest na ogryzku, e, pestkę łyka jak młody kondor rybę, e, także tysiąc trzydzieści dziewięć i jeszcze dwa hesze, cztery apeki, dziewięć do jednego, no naprawdę ta bitwa idzie bardzo, bardzo, dziesięć do jednego, trudno aż powiedzieć, kiedy, e, coś się w tej bitwie dzieje, e, bo padają po prostu przeciwnicy jak muchy. E siedem piątka bokiem, zobaczcie, mimo że wieża się świeci, to nic sobie z tego nie robi, cały czas dzielnie pokazuje boczek. I czy będzie strzał na blindzie? Tak jest, poleciało i zniszczony, więc nie wiemy, ile tam było dokładnie punktów H P, ale teraz wam pod-, nawet może wam powiem teraz, zrobię tylko szybki, yy, zrzut Na chwilę pauza, przechodzimy sobie do podsumowania i ten E siedem pięć, moi drodzy, wyrwał pestkę, e, za tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden, więc miejcie w pamięci, że prawie tysiąc trzysta damage'u jest więcej, czyli zamiast pięć tysięcy dziewięćset mamy już ponad siedem tysięcy punktów uszkodzeń i tam jeszcze zobaczcie, kampiący F V dwieście piętnaście B. Nie wiem, co robi ta drużyna przeciwnika w tym momencie, że po prostu sobie stoją, jest trzynaście do jednego, a czołgi ciężkie dziesiątego tieru kampią. I teraz pocelowanie, dokładnie próbuję w dolną płytę albo w bok wieży, poszło bardzo ładnie, tysiąc siedemset trzydzieści jeden zg-, skończony, siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt trzy punkty widocznego damage'u, do tego tysiąc trzysta niecałe tego na w ciemno, czyli mamy ponad dziewięć tysięcy punktów uszkodzeń. Zobaczcie, bitwa trwała pięć i pół minuty. Czesław oddał dziewięć strzałów, osiem trafił i zrobił ponad dziewięć tysięcy punktów uszkodzeń. Także moi drodzy, to tyle, bardzo krótka, ale takie właśnie są często bitwy na Godzilli, bardzo efektowna, a takie są zawsze bitwy na Godzilli i wydaje mi się ciekawa, e, powtórka z F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. Bardzo również dziękuję Czesławowi za jej podesłanie. Staję się już albo się stałem od jakiegoś czasu, e, naczelnym promotorem, e, tego czołgu, także teraz powtórka od Czesława ma tytuł MrOmen Godzilla, także bardzo również dziękuję za docenienie i za przygotowanie tych fil-, e, tych powtórek ty-, tylko dla mnie, bo tak naprawdę ja ten pojazd bardzo lubię, e, pokazywać, grać. On jest kapryśny oczywiście, ale tak naprawdę, e, fan daje zawsze ogromny. Także to tyle. Jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeszcze raz przepraszam za chwilową, e, taką powiedzmy półtoradniową nieobecność i nieaktywność na kanale. Obiecuję poprawę, także jutro również możecie się filmików spodziewać z samego rana. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!